Przed mikrofonem Grzegorz Gil, czas na rozmowę, na komentarz międzynarodowy w studiu Polskiego Radia Lublin. A moim Państwa gościem dziś, w ten piątkowy poranek, jest pani profesor Agata Ziętek, Instytut Stosunków Międzynarodowych U M C S. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, droga pani profesor, droga Agato, pierwszym miesiącem Trumpa w Białym Domu można byłoby obdzielić kilka różnych prezydentur. czterdziesty siódmy prezydent U S A szokuje, zastrasza, bawi, marząc chyba trochę, a może nawet nie trochę, o pokojowym Noblu. Na celownik obrał niestety także Europę, która jego zdaniem powstała po to, aby, uwaga, wyrolować Stany Zjednoczone. Czy Donald Trump jest szalony, czy jedynie nieszablonowy? Jaka jest twoja opinia na ten temat?
Po pierwsze można powiedzieć, że w każdym szaleństwie jest jakaś metoda. I wydaje się, że w tym szaleństwie prezydenta Trumpa również jest jakaś metoda. Trump jest zafascynowany prezydentem Nixonem. I jeszcze w okresie pierwszej tury, pierwszej prezydentury Trumpa pojawiały się takie analizy, między innymi Foreign Affairs, analizujące właśnie prezydenturę Nixona i prezydenturę Trumpa. I wtedy pojawia się taka koncepcja szalonego przywódcy, szalonego, nieprzewidywalnego, szalonego, szalonego przywódcy, który jak gdyby poprzez to swoje szaleństwo próbuje zachęcić innych do tego, żeby zachowywali się nie, żeby grali, żeby ustępowali, żeby robili to, na co szaleńcowi, na czym szaleńcowi zależy.
Podobnie?
Pamiętasz pewnie taką grę kurczaków, dylemat kurczaków.
Mhm. Dylemat kurczaka.
No właśnie, w dylemacie kurczaków
No Trump pojawiał się w jednym z sitcomów z kurczakami.
No <laughs> właśnie, ale w tym dylemacie kurczaków chodzi o to, i tu nie chodzi o kurczaki, ani o fermę, ale chodzi o kurczaków, ale chodzi o polityka, który jest zdesperowany, który jest gotowy na wszystko i przeciwnik w tej grze, widząc zdecydowanego na wszystko polityka, ustępuje. Chodzi o to, żeby nie pokazać, że jest się tchórzem, ponieważ w, w języku angielskim chicken znaczy tchórz. Nie można stchórzyć w takich relacjach między, między, międzynarodowych. W związku z tym Biorąc pod uwagę jak gdyby taki całokształt, również to, że dla Donalda Trumpa prezydentura Nixona jest jakimś punktem odniesienia. Nixon był również traktowany jako szaleniec. To jest, to jest związane z sytuacją w Wietnamie i kiedy jeden z jego doradców udał się do Związku Radzieckiego i w, w takich rozmowach dyplomatycznych wręcz mówił, że on nie jest w stanie przewidzieć, jak się będzie Nixon zachowywał, bo on jest po prostu szalony.
Mhm.
I to była taka strategia, która wiadomo, że nie przyniosła dobrego <laughs> rezultatu dla Stanów Zjednoczonych, ale była to próba. Próba jak gdyby pokazania, że jest się gotowym na wszystko. W związku z tym no można powiedzieć, że w tej metodzie jest jakie, jak, znaczy w tym szaleństwie jest jakaś metoda, tak, że, że, że...
Nawet jeśli po drodze obrywają w zasadzie wszyscy, wydaje się, że stosunkowo niewielkie obrażenia odniósł Emmanuel Macron poprzez swoją wizytę i sześć osiem godzin a bardzo intensywnych rozmów. Francuskie media donoszą dziś, że to zasługa Macrona, że dziś Zełenski spotka się wreszcie z Trumpem. Trumpem, który nazwał go dyktatorem. Wczoraj na konferencji prasowej z premierem Wielkiej Brytanii stanowczo zanegował. Zdziwił się, że to powiedział.
No właśnie, to jest właśnie Trump. Jest nieprzewidywalny. To jest ta nieprzewidywalność. To jest taka właśnie e, e, takie, taka forma e, no, pokazania drugiej stronie, że nie wiadomo, jak się za, zachowuje, bo on mówi coś, potem się z tego wycofuje, potem znowu wraca. W kontekście na przykład ceł nałożonych na Meksyk i na Kanadę.
Tak.
Najpierw były cła, potem się wycofał, potem miały być nałożone bodajże w kwietniu, a wczoraj była informacja, że mają być w marcu, teraz, w przyszłym tygodniu.
No tak, natomiast z ostatnich, z ostatnich dni informacja, Trump chce uderzyć w tą Europę, która wyrolowała U S A, powstała po to, by oszukiwać Stany Zjednoczone. No bo co? No bo ma sto sześćdziesiąt miliardów dolarów nadwyżki w handlu Europa, Stany Zjednoczone. dwadzieścia pięć procent to skala, to poziom ceł, którymi mają zostać objęte auta z Europy. Czy możemy się spodziewać, że to jest jakiś rodzaj sygnalizacji i za chwilę Trump się z tego wycofa?
No tego nie wiemy. Biorąc pod uwagę jak gdyby nakładanie ceł, najgorzej na tym wyjdą nie państwa, które tymi cłami zostały obłożone, ale konsumenci amerykańscy. Ja myślę, że to jest też ten problem, który, z którym Trump musi sobie w jakiś sposób poradzić.
No właśnie. Ja nie wiem, czy on rozumie, o co tutaj chodzi, <laughs> ponieważ on zwiększa koszty życia swoich wyborców, którzy zdecydowali się zagłosować na niego, głosując portfelami i kieszeniami. To dosyć ryzykowne.
Tak, z jednej strony, ale również z drugiej strony on rozgrywa Unię Europejską, dlatego że problemem w Unii Europejskiej jest jednak obecnie zachowanie takiej spójności. I to, co robi Trump, on rozgrywa wewnątrz, rozbija Unię Europejską.
Nie zgodził się na spotkanie z wysoką przedstawiciel Kają Kallas. Stwierdzono, że Marco Rubio stwierdził, że no, zmieniła się agenda. Nie ma czasu na kobietę, która przyleciała, by się spotkać.
Świat się zmienia.
Świat się zmienia, drodzy Państwo, trochę się boimy tego świata, ale wywołałaś, pa, pa, droga Agato, pani profesor, Richarda Nixona. Dziś wiele mówi się o tym, by odwrócić Nixona, odwrócić Kissingera, manewrem odwróconego Kissingera, przyciągnąć Rosję, odciągnąć od, separować Rosję od Chin. Czy to w ogóle może się udać? Bo Marco Rubio, sekretarz stanu, Donald Trump wyraźnie grają na ten scenariusz. Czy to w ogóle może się udać, twoim zdaniem?
Znaczy, po pierwsze, w oficjalnych dokumentach amerykańskich Chiny są definiowane jako rywal. Jako rywal, strategiczny rywal. W związku z tym ten okres, kiedy stosunki były takie poprawne, już się zakończył. I w związku z tym również przez analogię, nawiązując do Nixona, do Kissingera i do sytuacji, która miała miejsce w latach siedemdziesiątych, można i niektórzy faktycznie stawiają, czy, czy widzą taki, taki, taki możliwy scenariusz, czyli w latach siedemdziesiątych chodziło o to, żeby odwrócić Chiny od Związku Radzieckiego i w ten sposób stworzyć taki nowy ład międzynarodowy w regionie Pacyfiku, Azji i Pacyfiku, a obecnie odwrócić Rosję od Chin, ponieważ większość, znaczy część doradców Trumpa uważa, że najgorszym scenariuszem jest właśnie ten taki duo, takie połączenie tych dwóch gigantów Chin i Federacji, Federacji Rosyjskiej. No, w tym wszystkim mamy Ukrainę, ponieważ no właśnie, no co z Ukrainą?
To zostanie za chwilę przehandlowana?
No, <laughs> trudno mi tutaj powiedzieć, co się stanie, ale, ale również nawiązując do, do historii, warto przypomnieć, że w trakcie nawiązywania tych stosunków dwustronnych, ponieważ trzeba pamiętać, że te stosunki dwustronne, oficjalne między Chinami a Stanami Zjednoczonymi zostały nawiązane w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Wcześniej Stany Zjednoczone formalnie utrzymywały stosunki z Republiką Chińską, czyli z Tajwanem. I nawiązując do, do, do tej przeszłości, do lat siedemdziesiątych, trzeba przypomnieć, że Chiny i Stany Zjednoczone wówczas podpisały tak zwany komunikat szanghajski. I on był majstersztykiem <clears throat> dyplomacji po obu stronach. Po pierwsze, w komunikacie szanghajskim, jest tylko komunikat, prawda? Czyli jest to forma deklaracji.
Mhm.
Obie strony napisały, na czym im zależy. Czyli najpierw napisały Chiny, potem zostawiły kilka stron pustych, które zostały wypełnione przez Amerykanów i była konkluzja wspólna.
Mhm.
No, czemu, czemu to służyło?
No to... No właśnie.
Czemu to służyło? Zachowaniu twarzy przez Chiny i przez Stany Zjednoczone, e, uzyskania poparcia takiego społecznego i również e, takiego poparcia wśród swoich e, sojuszników. I gdybyśmy ten podobny scenariusz e, przenieśli na obecną sytuację, no to mamy negocjacje czy rozmowy Stanów Zjednoczonych z Rosją. E, Obie strony coś przedstawiają swój punkt widzenia i dochodzimy do wspólnych konkluzji. W przypadku Chin i Stanów Zjednoczonych był problem Tajwanu.
Mhm.
Tutaj jest kwestia Ukrainy.
Będziemy, drodzy Państwo, do tej sprawy jeszcze nawiązywać już w naszych mediach społecznościowych i na stronie internetowej. Naszym gościem w studiu Polskiego Radia Lublin jest pani profesor Agata Ziętek. Bardzo dziękuję. Słyszymy się za kilka chwil. A my wracamy do Państwa z komunikatem porannym, komunikatem szanghajskim, który być może udałoby się powtórzyć. Zapytam i wrócę, droga Agato, do tych kroków normalizujących stosunki dwustronne Pekin-Waszyngton. Czy nie jest trochę tak, że dziś my absolutnie przeceniamy szanse, Amerykanie przeceniają szanse na odwróconego Kissingera, ponieważ nie mają atutów. Nie mają atutów i tak naprawdę chyba można byłoby powtórzyć jeden do jednego scenariusz z komunikatu szanghajskiego. Chińczycy, spisujecie swoje y, marzenia, swoje aspiracje, by zachować twarz. My spisujemy swoje. Rosja? No, spróbujmy ograć ją wspólnie. Spróbujmy trochę ją oszukać. Dlaczego dzisiaj nikt o tym nie mówi? Czy sprawy poszły za daleko? Czy po prostu trumpizm jest z definicji chińskosceptyczny?
Znaczy ja myślę, że to nie będzie porozumienie, jeżeli mówimy o tym porozumieniu szanghajskim, to nie będzie to scenariusz, że Chiny i Stany Zjednoczone będą spisywać, tylko będą Rosja ewentualnie i Stany Zjednoczone spisywać ten swój komunikat czy jakieś swoje porozumienie. Czyli tutaj troszeczkę inna jest, wydaje mi się, sytuacja. Natomiast oczywiście, jeżeli popatrzymy na sytuację geopolityczną w latach siedemdziesiątych i obecnie mamy inną, mieliśmy zupełnie inny kontekst, dlatego że w tamtym czasie Amerykanom łatwiej było rozgrywać Chiny niż jest obecnie im jest trudno rozgrywać Federację Rosyjską.
Mhm.
Wówczas w latach siedemdziesiątych trzeba pamiętać, że Chiny i Związek Radziecki miały konflikt graniczny, bardzo poważny.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku konflikt na wyspie, na rzece Usuri.
Dokładnie. Suri.
Dzisiaj nie ma tarć pomiędzy tymi państwami aż tak dużych.
No niestety, niestety są, dlatego że formalnie problem został rozwiązany w dwa tysiące piątym roku.
Czy są?
Zostało podpisane porozumienie, ale obecnie znowu Chiny występują. Tam zostało jedna wyspa, została podzielona pomiędzy dwa państwa na rzece Usuri.
Mhm.
Natomiast obecnie Chiny występują do Rosji z roszczeniami, może nieoficjalnie, ale pojawiają się takie resentymenty dotyczące przejęcia wyspy w całości. To jest jedna kwestia. No i druga kwestia, Daleki Wschód, rosyjski Daleki Wschód, który został w dziewiętnastym wieku przekazany w Rosji carskiej na mocy nierównoprawnych traktatów. Co prawda Chiny i Rosja jak gdyby stwierdziły, że ten stan zostaje zaakceptowany, no ale widzimy, że żadne porozumienia międzynarodowe nie są Nie są wieczne.
Nie są wieczne. Nie są wieczne, a zatem wciąż jesteśmy raczej w, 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 w sytuacji dużej niewiadomej. Mam wrażenie, że ten kurs odwracania manewru Kissingera jest skazany na niepowodzenie, ale to przyjdzie nam ocenić z czasem. Czy wyobrażasz sobie, droga Agato, wczoraj wyraźny komunikat z Ankary: Turcja jest zainteresowana, jest gotowa wysłać żołnierzy sił rozjemczych na Ukrainę. To jest bardzo mocny sygnał. Czy wyobrażasz sobie, że w trzecim roku agresji rosyjskiej Chińczycy, którzy wstrzymali się od głosu przy rezolucji, która nawiązywała do integralności terytorialnej i nazywała Rosję agresorem, wstrzymali się od głosu. Amerykanie poparli, poparli Rosję, czyli sprzeciwili się.
Mhm.
Czy wyobrażasz sobie Chińczyków, którzy wysyłają swoje oddziały peacekeeperów na Ukrainę?
No, mówisz o tych dwóch rezolucjach, które faktycznie nie tak dawno były głosowane w ramach Organizacji Narodów Zjednoczonych. W pierwszej, w tej, w tej rezolucji, która była na forum O N Z-u głosowana, Chińczycy wstrzymali się, ale była to rezolucja, która była w dużej mierze pisana przez państwa, omówmy, Zachodu, prawda? I w której było łat- i w sposób jednoznaczny wskazana rola Rosji, <clears throat> była mowa o zachowaniu integralności terytorialnej Ukrainy.
Tak jest.
Druga rezolucja, która była głosowana w Radzie Bezpieczeństwa, została przez Chiny przyjęta, ale ta rezolucja dotyczyła, była bardzo taka wypłaszczona. To znaczy chodziło o to, że celem jest no, przywrócenie pokoju, tak, w w, w regionie i w tych relacjach między Ukrainą i Rosją. I tutaj Chiny zagłosowały za, ponieważ tam w ogóle nie padło słowo Rosja, nie padło słowo Federacja Rosyjska jako, jako agresja. W związku z tym Chiny, biorąc pod uwagę ostatnie, powiedzmy dwadzieścia lat, są bardzo aktywne właśnie w ramach takich misji pokojowych. I tutaj nie jest niewykluczone, tak, że jeżeli by doszło do jakiegoś zawieszenia broni, jakiegoś rozejmu między Ukrainą i Rosją, to być może Organizacja Narodów Zjednoczonych takie siły by pokojowe wysłała i tutaj wielce prawdopodobne jest to, że Chiny w takich misjach, oni są bardzo aktywni w wysyłaniu właśnie swoich żołnierzy celem zachowania pokoju w takich misjach pokojowych.
Mhm.
Oni bardzo uczestniczą w chwili obecnej aktywnie. Także tego nie możemy wykluczyć. Może być taki scenariusz, jeżeli dojdzie faktycznie do zawieszenia broni. Bo jeżeli popatrzymy na takie wypowiedzi od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku polityków chińskich, oni za każdym razem podkreślają, że ich celem jest przywrócenie pokoju, że oni dążą do tego, żeby <clears throat> była sytuacja stabilna w regionie. Popierały Rosję, ale to było poparcie Rosji przeciwko szeroko rozumianemu Zachodowi. Oni uważali, to był oczywiście kontekst też rywalizacji chińskiej, chińsko-amerykańskiej, oni uważali, że to właśnie działania Stanów Zjednoczonych, właśnie takie imperialistyczne, hegemonistyczne działania Stanów Zjednoczonych popchnęły Rosję do takich, a nie innych działań. W związku z tym, w związku z tym jak gdyby ta, ta wina jest przenoszona na Zachód, ale jednocześnie bardzo mocno podkreślane jest w każdych właściwie wystąpieniach na różnego rodzaju forum, forach międzynarodowych, jest podkreślana jak gdyby gotowość Chin do tego, żeby uczestniczyć albo żeby wspierać pokój w regionie. To jest bardzo chińskie.
Kto wie, być może Donald Trump marzący o pokojowej Nagrodzie Nobla znajdzie się w tym samym pokoju do tego pokojowego Nobla z Xi Jinpingiem.
No właśnie, to by było ciekawe.
I będzie dopiero konflikt dwóch charyzmatycznych liderów, jednego autokratycznego, drugiego, no właśnie, brakuje mi słowa. Ostatni wątek. Chińczycy, którzy rzekomo są tak pokojowo nastawieni, manifestują siłę poprzez między innymi ćwiczenia marynarki wojennej bezpośrednio u wybrzeży Australii. Czy to oznacza, że przed nami jednak bardziej realne są kolejne napięcia, eskalacje w obszarze szeroko pojętego Indo-Pacyfiku. I Amerykanie doskonale to rozumieją, dlatego próbują tę Rosję odciągnąć, bo spodziewają się w kolejnych latach najgorszego w Indo-Pacyfiku, na Tajwanie i tak dalej?
No, na pewno tak. To jest, tak jak powiedziałam, z perspektywy Amerykanów najgorszym scenariuszem jest ten sojusz rosyjsko, rosyjsko-chiński. Odciągnięcie Rosji od Chin no, dawałoby im jakieś takie możliwości, żeby <laughs> tak wypchnąć albo żeby, żeby osłabić Chiny właśnie w tym regionie. Ale jest to, wydaje mi się, że ten, to, to posunięcie jest mało, mało realne. Mało realne, dlatego że tak jak powiedziałam, ta sytuacja w latach siedemdziesiątych była inna. Chiny i Rosja są przyjaciółmi
Strategiczne partnerstwo.
strategiczne na zawsze. To w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tuż przed agresją Rosji na Ukrainę, było no, bardzo takie symptomatyczne deklaracja właśnie tego strategicznego partnerstwa, przyjaciele na zawsze. To jest, to jest
W latach pięćdziesiątych te same hasła padały po stronie propagandy <laughs> Chińskiej Republiki Ludowej i Związku Radzieckiego, więc do tego bym się nie przywiązywał.
Ale ja myślę, że to w, w, trzeba pamiętać, że te, te stosunki Chiny i Rosji, one są bardzo trudne. Ja zawsze je określam jako małżeństwo z rozsądku. Ale małżeństwo z rozsądku, żeby trwało, to potencjały muszą być potenc- równe. <laughs> Potencjały nie są równe. To jest związek taki bardzo asymetryczny.
Kto wie, może Donald Trump jako siedemdziesięciodziewięcioletni amant próbuje tę stronę nieco bardziej poszkodowaną w sensie posagu zasobów odbić. Nie wiemy, co się wydarzy. Będziemy komentować to na antenie Polskiego Radia Lublin. Bardzo dziękuję, droga Agato. Pani profesor Agata Ziętek, Instytut Stosunków Międzynarodowych, była naszym gościem o poranku w piątek. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Radio Lublin.